Dzisiaj dowiesz się, dlaczego jeszcze nie miałeś kobiety. Dzisiaj dowiesz się, dlaczego twoje związki, twoje krótkie spotkania z kobietami to jest teatr tragedii, ponieważ ta kobieta nic ci nie daje, leży jak kłoda, ty się tylko męczysz i masz zero, chłopie, z tego rozkoszy. Witajcie na moim kanale, jedziemy z kolejnymi tematami. Słuchajcie, jedną z najważniejszych rzeczy, które zauważyłem poprzez czas, który mi minął, tych parę bab, które miałem oraz rozmowy z wami, moi drodzy panowie, którzy są coraz częściej ze mną, vice versa, tak? Versus, <laughs> tak? W twarz w twarz, jest to, że brakuje wam jednej podstawowej rzeczy. Jednej malutkiej rzeczy, która pozwoli wam, żeby w końcu poczuć zapach i ciało i dotknąć cycków i dupy tej baby. To jest dla mnie, wiecie, dla człowieka, który to miał od zawsze i gdzieś tam w wieku 17-16 lat sobie już to zbudował, bo już ruszył, bardzo ciężkie było do przejścia. Bardzo ciężkie to było do rozkminienia z rozmów, które prowadzicie ze mną na kanale oraz z tego, jak widziałem z wami dopiero po przyjeździe ze zlotu naszego, gdzie byliśmy ostatnio, dopiero po tym, jak chłopcy zostali uraczeni, tak, wyluzowani i puściły te wszystkie kagańce strachu, te wszystkie kagańce lęku i wstydu, dopiero zaczęło wychodzić szydło z worka, dlaczego w wieku 30, 20, 25 nigdy nie mieliście baby. Nawet nie dotknęliście jej, nawet nie pocałowaliście dobrze, bo dobrze też trzeba umieć całować. Słuchajcie, panowie, pierwszą zasadniczą sprawą jest to, że brakuje wam poczucia własnej wartości. Wychowali nas. Wychowali nas ludzie, którzy byli nieodpowiedzialni, którzy nie potrafili nam pokazać, jak zbudować poczucie własnej wartości. Bo my rodzimy się z pewnym charakterem, temperamentem, tak? Dzieci są jak biała kartka i osobowość się potem wykuwa. Potem rodzice są odpowiedzialni za to, czy ty będziesz był człowieku ogarnięty, spokojny, bezpieczny. Będziesz, czy w domu na przykład były pieniądze i nie było rozmów o kasie, wiecie, a bo nie ma, bo nie ma, bo te pieniądze, o Jezu, pieniądze, co my bez pieniędzy zrobimy? I wtedy takie małe dziecko, jeżeli to wszystko czuje, prawda? I słucha, no rok w rok, w głowę to wchodzi, rok w rok to słucha, moi drodzy. I to potem zostaje. I potem idzie taka, cześć, w ogóle mam na imię Marzenka, ale wiesz co, ja nie mam pieniędzy. No bo jak ona słyszy codziennie u matki i ojca, że nie ma pieniędzy, to potem tragedia. Z jednej strony to dobrze, bo wiemy, żeby uciekać od takich skrzywdzonych ludzi. Ale jeżeli chodzi o seks, o kobiety, wielkim tabu, jednym z największych w tej Polsce jest seks i śmierć.
Nie rozmawiamy w domu. Ojciec wycofany, 4 baby, 2 siostry, ciocia i mamusia. No chłopy, jak wy macie się nauczyć być mężczyznami? Wiecznie nam powtarzają, prawda, slogany. Bo kobietę trzeba kochać, trzeba ją przytulać, bo ona lubi kwiatka dostać. No ludzie, jak ja słuchałem takie brednie, to mi ręce opadają. Słuchajcie, powiem wam teraz z mojej doświadczenia. Moja matka to jest potwór, który to jest czarna wdowa, która niszczy chłopów, jednego za drugim. I ona mi kiedyś wyjechała z tekstem, ja chciałem im poopowiadać, jakie są kobiety. Wiesz, Tomku, kobietę to trzeba tak przytulić, one tak kochają to, one tak to wszystko wielbią. Ja to słuchałem, myślałem, że to jest okej. I szczęście od Boga, że przyszedł gość, który taki był. Taki dobry, taki, on jak ptak jakiś, czy jakiś sokół, dobra, nieważne. I ten chłop, widzę, tak oglądam kątem oka, on ją przytulał, on z nią był. Po miesiącu już go nie było. Mówię, czemu ty odeszłaś od tego człowieka? A, bo to taka dupa wołowa, taki wiesz, przytulił, ukochał, kwiatka przytulił. Mówię, ty. Ale mi mówiłaś, że tak kobiety lubią. A matka tak, w ogóle ja z tobą nie będę rozmawiała. Rozumiecie? I to było szczęście od Boga, że ja coś takiego zobaczyłem. I to kłamstwo pierwsze u kobiety, które powinienem wierzyć w 100%, tak? Już wiedziałem, że coś jest nie tak. No i za pierwszym razem, moi drodzy, wiadomo, człowiek zakochał się, ona miała 17, ja miałem 8, ja miałem chyba 17, tak? Ona miała też chyba tam przy 16. Technikum rolnicze w Tychowie, piękna cycata, kurde, o Jezu, jak ja ją kochałem, tak? I chodziłem do niej, nie, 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 jak mamusia mówiła, tak? A ona mnie jak gówno. I kiedyś wracam ze szkoły, chyba hard tricka dostałem, słuchajcie, 3 pały pod rząd. Taki wściekły, taki zdenerwowany, zmasakrowany, tak? Idę taki, i ona stoi z koleżankami, nie? A ja idę taki, kurde, wiecie, idę taki wścieklizna, nie? No kurde, 3 dwóje pod rząd. Jeszcze żeby moja wina była, ale no koleżanka mnie rozśmieszyła, to bekę cisnąłem zamiast słuchać, a nauczyciele braku szacunku najbardziej nienawidzą, moi drodzy, to pamiętajcie. Jeżeli nawet jesteście miernymi uczniami, ale grzecznie siedzicie i patrzycie w oczy nauczycielce, zawsze zdacie. A jeżeli jesteście tacy jak ja, to musicie się dobrze uczyć. No. I zdyscyplinowano mnie trzema pałami, tak? Wracam wściekły i ona stoi z koleżankami, tak przychodzę, tak, co się patrzysz? Za 10 minut cię widzę w domu. Znaczy w pokoju na górze. I poszedłem. Nie? W ogóle się nie odwróciłem. I wchodzę i tak, chłopaki, straciłem Agnieszkę. A ty siedzą w pokoju te chłopaki. A dlaczego? Bo ja szedłem i tak, co się gapisz, kurde? Za 10 minut cię w pokoju widzę. Oni tak, o ja, jaki ty głupi jesteś. No wszyscy przecież białorycerze na początku, no 17 lat człowieku nie miałeś. Oczywiście, że miałeś.
No i siedzę taki załamany, mówię, ja, Jezu, co to będzie, nie, one wszyscy, oni tak, ty durniu, Tomek, ale żeś dał dupy. Jeden to widać, że się cieszy, <laughs> że no, zazdrośnie. Ty 10 minut mija, co do sekundy, puk, puk, wchodzi Agnieszka. A ja tak, a, wyjdźcie stąd. Panowie sobie poszli i wtedy olśniło mnie. Panowie, poprzez rozmowy z wami i taką mniej więcej relację, bo ja bardzo, dlatego chodźcie do mnie na konsultacje, bo ja wam wtedy mogę najbardziej pomóc, bo ja widzę wasze problemy. Zauważyłem jedną rzecz. Jak ty, człowieku, masz zdobyć kobietę, jak ty nie umiesz walczyć? Dostałeś w mordę chociaż raz w życiu? Przecież walką jest zdobywanie kobiet. A jak my jesteśmy tacy mili, grzeczni i ukochani, kobiety tego nienawidzą. A jak zdobyć w sobie to poczucie wartości, taką wojnę, taką w sobie, taką męską, taką siłę, że po prostu idziesz jak zwierzę. Podchodzisz do niej i samico. Nie no, przecież jak jesteś dobrym chłopakiem, to ci to przez gardło nie przejdzie. A jak zrobić, żeby przeszło? Mój drogi, w mordę dostać. Jak ty chcesz kobietę wywalczyć na dyskotece? Przecież to jest walka. Zdobywanie kobiet to jest walka. To jest walka z samcami. Dyskoteka. Wchodzisz, tak? Ubrany elegancko, odstrojony. Przecież każdy z was już jest wyćwiczony. Widziałem chłopaków na zlocie, przyjechali młodzi. 29, 28, 20, wszyscy byli już wyćwiczeni, elegancko porobieni tak jak trzeba. Wszyscy. Tylko bab nie mieli, bo żaden z was w mordę nie dostał. Żaden z was nie umie walczyć. Albo, uwaga, teraz to powiem i to dobrze sobie zapamiętajcie, przegięło się na drugą stronę, bo zobaczyli, że można walczyć i że to pomaga w kontaktach i tak przegięli, że teraz agresor i testosteron uszami płynie. A potem Emilku łapa rozwalona. <laughs> Pozdro dla kumatych. Panowie, wy nie potraficie walczyć. Przecież ja wiem, co wy teraz myślicie. Ja nie miałem baby, mam 30 lat. Jeszcze w mordę dostanę. To już będzie koniec. Tak mniej więcej chłopaki myślicie. Ja was rozumiem w 100%. Ale nie da się zwyciężyć. Nie da się pokonać przeciwników. Pomyślcie sobie jedną zasadniczą rzecz. Wchodzisz na dyskotekę. Stoją karki na bramce. Tak? Piękne kobiety. Wchodzisz na salę, gdzie się wszyscy bawią i loże. Tam już są pozajmowane pary. I patrzysz, jest te dwie. Te dwie i ta jedna, ta właśnie ta, którą ty lubisz. I bo idziesz na dyskotekę nie potańczyć, 1% idzie. Kilka osób naprawdę chce odreagować i sobie dupą poruszać. To są pary mniej więcej. Ale ci samotni wszyscy idą, żeby wyrwać laskę. I ty wchodzisz i widzisz ją.
Widzisz piękną, fajną dziewczynę, podoba ci się tylko ona, reszta już jest tłem. Tłem w zabawie. Tak jest. Ale pamiętaj, że tu z boku jest dwóch kolesi, który do nich też jest i tam z boku jest trzech kolesi, których też do niej jest. I czeka, i patrzy. I ty musisz wywalczyć sobie wśród nich posłuch. A ile razy było tak, chłopie, że ty przychodzisz na dyskotekę, patrzysz, stoisz i drobisz jak gejsza, przychodzi jakiś burek, co ci do pięt nie dorasta, ej, fajna jesteś, chodź potańczymy i koniec. Bo baba nie będzie czekać na twoje kompleksy patrzeć. Kobiety wybierają tych, którzy umieją walczyć, którzy są pewni siebie. A pewność siebie zdobywamy gdzie? W walce. A walkę jak się uczymy? Moi drodzy, i to jest kolejna tajemnica wiary. Od teraz wszyscy, którzy nigdy nie dostali w ryja, którzy nigdy nie uderzyli nikogo, którzy nigdy w życiu nie walczyli, zapisują się na sztuki walki. Bo siłownia macie obcykaną. Wy wszyscy macie mięśnie. Elegancko, brzuszek, tak? Wszyscy jesteście zrobieni, ale siłownia to nie jest kontaktowy sport. Siłownia robi z ciebie super chłopa. Ale ten super chłop, żeby znalazł się w łóżku z kobietą, musi pokazać, że jest mężczyzną. Bo opakowanie do człowieka, czyli jego ciało, to jest jeden z elementów tego, żebyś ty był super. I ty już ci schodzą z ulicy, już nie podchodzą patusy, już wyglądasz fajnie, już kobiety zerkają, ale brakuje ci kropki nad i, twojego poczucia wartości. Nigdzie tak mężczyzna młody, stary, tak, czy jakikolwiek nie zdobędzie własnego poczucia wartości tak szybko, jak zapisze się na sztuki walki, zacznie worki lać, na sparingi i na różne rzeczy. Rozumiemy się, panowie? To jest pierwsze, bo jak ty chcesz wiedzieć, jak się walczy o kobietę, jak ty w mordę nigdy nie dostałeś? I nie myśl tak, że o Jezu, ja teraz przegram, co to będzie, jak ja jeszcze w mordę dostanę, to już będzie koniec. Ty masz, to jest twoje zadanie, masz poczuć ten ból, masz poczuć rozwaloną gębę, masz poczuć krew na ustach, masz poczuć kości zdarte od tego, jak nie wtrafiłeś za pierwszym razem typa i władowałeś w ścianę z piąchy. Masz poczuć to, że dostałeś po ryju, dostałeś, że cię ktoś skopał, że cię kości bolą. Taki jest męski świat. Nie słuchajcie pieprzenia zaburzonych emocjonalnie feministek, bab chorych i tak dalej. Na emocje pozwalamy sobie wtedy, kiedy jesteśmy w męskim towarzystwie, bez kobiet lub samemu w domu i przemyślamy swoje życie. Gdy wychodzimy do walki, jesteśmy wojownikami, a wojownik walczy. Na emocje i okazywanie uczuć przychodzi potem czas, bo to jest też bardzo ważne, o tym będę rozmawiał kiedy indziej. Także moi drodzy, Nie poruchasz, nie ma szans. Jeżeli twoje poczucie wartości, pomimo że jesteś super zbudowany, wszystko jest idealnie i masz tak jak trzeba, leży i kwiczy. Więc sztuki walki, to jest pierwsze, co robicie. I tam walczycie, tam się pchacie do sparingów. Ty masz dostać w mordę, ty masz nauczyć się uderzać, ty masz nauczyć się walczyć. I przyjdzie potem czas, kiedy gdzieś na dyskotece, gdzieś na ulicy, przyjdzie na ciebie czas próby. I wtedy zobaczysz, uwierz mi, młody człowieku, że jeżeli wygrasz i pokonasz swojego ukochanego wroga, poczujesz, jak tu spada ci kamień, tu się węzeł rozpiera i ty czujesz się, że coś znalazłeś w sobie, że coś do ciebie wróciło. Ta dzikość, ta agresja, ten mrok, który masz w sobie, tylko jest głęboko zakopany, bo w młodości ci mamusia i siostra mówiły, że trzeba być dobrym cycusiem, wtedy będziesz kochany. I ty, durniu, w to uwierzyłeś. Bo zamiast słuchać ojca albo kumpli, to ty uwierzyłeś mamusi, no bo kochałeś ją nad życie. No co masz zrobić? To nie jest twoja wina, po prostu taki jest świat. Więc pamiętaj, to wszystko prowadzi cię do jednego, że potem jak wchodzisz na dyskotekę, a już wiesz, jak smakuje krew na ustach, wiesz, jak jest krew pokonanych na twoich rękach się zmywa z radością, wiesz, jak słodko boli to limo pod okiem, ten rozwalony brew, kurde, te wybite palce, bo żeś nie wtrafił, bo zamiast lać go w mordę, to lałeś go w głowę i sobie palce powybijałeś, tak? Ale dlaczego słodko boli? Bo przeciwnik twój przegrał i leży pokonany. I wtedy idziesz, tak? Podchodzisz do tej swojej Grażynki, patrzysz na nią, kurde, i mówisz, chodź. I ona pójdzie, bo jak ona to poczuje od ciebie, kobiety nie mogą się tego powstrzymać. One się nigdy nie powstrzymywają. Bo jak ona widzi samca bojowego, to jest przez lata, tak? Kiedyś najwięksi, najbardziej ogarnięci grzmocili, kurde, wszystko, co się ruszało i one biegły i przy nodze chodziły, bo były bezpieczne, bo nie zeżarły, miały większe szanse do przeżycia. I to im zostało. Więc już jesteście wyćwiczeni, już jesteście ogarnięci. Teraz czas na sztuki walki. Nie ma innego wyjścia. Rozumiemy się? W mordowni, w filmach macie wszystko poukładane, tam oglądać w playliście Mordownia, jak sobie dalej radzić. Moi drodzy, trzymam za was kciuki, bo wam nic do życia nie potrzeba. Wy nie jesteście upośledzeni, wy nie jesteście rozwaleni, wy nie jesteście jacyś uchnięci. Wy jesteście dobre, ogarnięte chłopaki. Tylko trzeba ten zrobić pierwszy krok, w mordę dostać. A teraz wrócimy do następnej rzeczy. Ci, którzy już to wiedzą, I za bardzo poszli w drugą stronę, bo jak już pierwszy raz, mój drogi, dostaniesz w mordę i zobaczysz, że to fajne, bo to fajne, jak już drugi raz zostaniesz, ulejesz gościa jednego, drugiego, trzeciego i poczujesz tą moc, to możesz niechcący przegiąć pałę i pójść w drugą stronę. I wtedy mamy gościa, który chodzi cały czas napięty, wściekły i tylko czeka na dym. A baby od razu wyczuwają furiatów. Od razu. Więc to wszystko trzeba pogodzić. A o furiatach, o gościach, którzy za bardzo są ponapinani, opowiemy w następnym odcinku. Odmeldować się, hordo. Na razie.